Dobra, a więc lecimy dalej z tym koksem. Jeżeli trafiliście na ten filmik przypadkiem, no to jest to kontynuacja filmiku o najlepszych grach 2016 roku, które ograłem właśnie w tym 2016. Ale teraz porozmawiam sobie o grach, które nie ograłem. Czyli tak naprawdę takie nawijanie makaronu na uszy, gadanie o pierdołach, gadanie o przeczuciach, o tym, co się przeczytało, bądź dowiedziało, usłyszało, zobaczyło. Ale też może dzięki temu będzie bardzo pozytywnie i może też coś znajdziecie, a może po prostu chcecie posłuchać czegoś. No to lecimy. W jakiej gry z poprzedniego roku nie grałem, a chciałbym zagrać? Przypomnę, że grałem w trzy najlepsze moje gry, czyli Dooma, Battlefield 1, Uncharted 4. Te gry grałem, a nie grałem. I na pierwszym miejscu tutaj taka rzecz, która na pewno będzie jedną z pierwszych, którą nadrobię, ale jeszcze trochę trzyma cenę. To jest Dark Souls 3. Zaliczyłem wszystkie gry tego studia od czasu powstania Demon Souls. Bo to wcześniej, oni tam jeszcze coś robili wcześniej przed tym, ale tamtych już nie ograłem, ale jak wyszło Demon Souls, nie to, że nie premiery, ale w sensie od tego czasu wszystko, co się ukazało od tego studia, skończyłem. Nawet w jednej zrobiłem platynkę w Bloodborne i no Dark Souls powinienem zagrać wcześniej, nie zagrałem. Teraz no, ze względu na sytuację finansową, ale mam nadzieję, że uda się i chciałbym do marca, ale mam nadzieję, że w pierwszej połówce roku uda się zaliczyć, skończyć. Bo jestem ciekaw, co oni tam zrobili. O, jaka to musi być dobra gra. Naprawdę dobra, bo nawet w niektórych zestawieniach wygrywa. Zbiera zawsze dużo głosów w takich zestawieniach, więc jestem ciekaw. Druga gra. Na drugim miejscu. Indyk. Teoretycznie można powiedzieć, że najlepszy indyk 2016 roku, a mianowicie Inside. Ciekawi mnie, Limbo było fajne, a wszyscy mówią, że to jest taka perełka dopicowana, picuś glancuś, ojeny, czego oni tam nie zrobili, jaka piękna wizualnie i historia, i tajemnica, i gameplayowo, i animacji, dużo, ojeny. Tak, ojeny, ja to sprawdzę, ojeny. Tylko nadal nie ma w tej chwili przeceny, a będę brał to tylko na przecenie. Kosztuje 80 zł. W dniu dzisiejszym, od razu zdradzę, zakupiłem grę z piątego miejsca na tej liście. Nie powiem jaką, będzie piąte miejsce, to będzie wiedzieć, za 32 zł i myślę, że będę chciał przynajmniej Inside przynajmniej za 40, może jeszcze taniej wyrwać. Wtedy rzeczywiście kupię, ogram i zrobię Wam recenzję. Jeżeli tylko będzie promocja na PSN-ie, to biorę, przechodzę. Trzecia pozycja.
Jest to Rise of the Tomb Raider, czyli teoretycznie czasowy ekskluzyw Xboxa i PC-ta. Teraz już jest na Playu ze wszystkimi dodatkami. I jestem tego mega ciekawy, bo to jest takie Uncharted w innym trochę klimacie. No, jest dużo pozytywnych opinii, tak troszkę jak ta gra wyszła, ze względu na to, że to było tak jakby rok już po premierze Xboxowej, to było tak w miarę cicho, ale dostała bardzo dobre oceny. Ludzie naprawdę się nią zachwycają i ja też chcę się nią zachwycić, więc mam nadzieję, że też uda mi się ją dorwać, chociaż w tej chwili na dzień nagrywania recenzji ona trzyma cenę i z wysyłką to tak za 170 można dorwać używkę. Także jeszcze czekam na obniżki. Myślę, że kupię Dark Soulsy, przejdę i później właśnie siądę do Tomb Raidera. Czwarte miejsce. The Last Guardian. O, proszę Państwa. Pamiętam Shadow of the Colossus zrobiło, pozamiatało mną i no to była wyjątkowa rzecz. I myślę, że tak samo wyjątkowy jest The Last Guardian, mimo pewnych swoich niedociągnięć, które tak naprawdę myślę, że nie będą mi mocno doskwierały, bo wy dobrze wiecie, że gram w stare gry, więc te wizualia czy tam mechanika to mnie tam nie odstraszy pewnie. A właśnie dostrzegę te wyjątkowe rzeczy, jak zachowanie tego triko całego. Więc spodziewam się, że będzie to bardzo ciekawa dla mnie gra. No i piąta rzecz z top 5, która jest dla mnie bardzo ważna i bardzo chciałbym w te top 5 zagrać, czyli Firewatch. Firewatcha kupiłem dzisiaj, tak jak mówiłem, za 32 zł i myślę, że to był bardzo dobry zakup, bo gra krótka, ale treściwa, fajna wizualnie, bardzo dobra narracja z tego co wiem, więc myślę, że się nie zawiodę i <clears throat> po piwku będzie się fajnie grało. Miejsce szóste. Rzecz, która mocno mnie zaskoczyła z dwóch względów. A mianowicie Shadow Tactics, The Blade of the Shogun bodajże, jakoś tak jest podtytuł. Czyli tak naprawdę komandosi w feudalnej Japonii z shogunami i wow. Wow, dlatego że gra podobno jest bardzo dobra, a drugie wow, dlatego że na moim sześcioletnim starym kompie ta gra chodzi. Ściągnąłem sobie demo. Po prostu, jeżeli macie stare kompy, ściągnijcie sobie demo ze Steama i zobaczycie, wam działa. Bo raz, że pokazuje, jak fajnie się w to gra, dwa, że naprawdę jest dobra optymalizacja i można w to grać, mimo że ma się starego jakiegoś rzęcha, jak ja.
Później, miejsce siódme, z zaskoczenia wpadło na tą listę Hitman. Hitman, na którego w ogóle nie liczyłem. Hitman, który ukazał się w odcinkach w ogóle. W odcinkach? Co to za polityka? To jest właśnie słabe. Ale podobno gra bardzo dobra gameplayowo. Podobno gra bardzo, posiadająca bardzo dużo ścieżek dojścia do celu, rozwiązania, zabicia, przejścia dalej. Więc to mnie ciekawi i ukończyłem prawie wszystkie Hitmany do tej pory, które wyszły. Tak mi się wydaje, że prawie wszystkie ukończyłem, więc czemu mam tego ominąć, a szczególnie jak jest taki dobry. Jak tylko wyjdzie na płycie kompletna edycja, to biorę, ogrywam i to będzie coś. Mam nadzieję. Ósma pozycja, Dishonored 2. No dość nisko, ale gra myślę, że będzie naprawdę dobra, bo jedynka mi się bardzo podobała i myślę, że dwójka też mi się bardzo spodoba, bo ma co kontynuować, ma z czego czerpać i opinie są naprawdę bardzo dobre. Dziewiąta rzecz, czyli Dark Souls 2D, a mianowicie gra nazywająca się Salt and Sanctuary, czyli sól i sanktuaria, czy tam kaplice, czy jakieś takie rzeczy. Jestem tego bardzo ciekaw. Tak naprawdę sam na to nie czekałem. Mówiąc szczerze, też graficznie tak, no powiem wam, że tak średnio to mnie przekonuje, ale jestem bardzo ciekaw i myślę, że uda mi się w to zagrać dość szybko. Myślę, że może nawet szybciej niż w samo Dark Souls, więc zobaczymy. Mam nadzieję, że uda się to ograć, bo może być to ciekawa rzecz. Dziesiątka. Zamykają to top 10 tytułem wyjątkowym, a mianowicie Stardew Valley. Niestety prawdopodobnie nie ogram tego, chociaż chciałbym, no ale zobaczymy, no, bo na PC bardzo mało gram, a to jest tak naprawdę na razie na PC wyszła, chyba na PS4 też, a to jest dość drogie na razie. I no, Harvest Moon w najlepszej swojej wersji, czemu by nie? Kolejna rzecz, 11 miejsce. Fire Emblem. O, ta poprzednia część była bardzo dobra i myślę, że ta również będzie dobra. Ta powinna przynieść równie dużo zabawy i bardzo chciałbym to sprawdzić. Miejsce 12. The Witness, czyli nowa gra od twórcy Braida, gra logiczna, gra ze świetnymi pomysłami na zagadki logiczne, gra długa, gra naprawdę intrygująca, ale gra, która może nudzić, bo tych zagadek jest naprawdę dużo i tak naprawdę nagrodą jest to, że przechodzimy dalej, a nie na przykład obejrzenie cutscenki, odblokowanie czegoś, nie wiem, budowanie postaci, coś takiego, tylko sam fakt, że przeszedłeś dalej. No, nie wiem, jak to zagra. Miejsce trzecie, a więc szczęśliwe. Overwatch. No, powiem Wam, że tak. W Team Fortress 2 to się łoiło u mnie dużo. Z braciakiem graliśmy dużo. Bardzo mi się podobał Team Fortress 2, a tak naprawdę Overwatch to jest nowy Team Fortress 2, bo polega niemal na tym samym. Są prawie takie same tryby. Są bardzo podobne postacie. Jest ich więcej, ale podobne są. Więc co? No musi to być dobre. Team Fortress było bardzo dobre, było starsze i tak naprawdę mniej rozwinięte, a tutaj dodali jeszcze parę rzeczy, więc to musi być dobre. No. 14. Darkest Dungeon. No, ludzie mi to polecają. Ja w to nie wierzę. Dlatego sprawdzę. Dlatego sprawdzę, bo tam może coś być. Tam coś może być, może rzeczywiście w mechanice jest coś ciekawego, może ten styl wizualny z tym umieraniem, z tą trudnością, może to się gdzieś zazębi i zgra i to będzie działać. Natomiast nie zaryzykowałbym sam tego kupując, gdyby nie te wszystkie opinie pozytywne, hura optymistyczne, można powiedzieć. Sprawdzę. Sprawdzę, ale tak z rezerwą. 15 z kolei bardzo mnie intryguje, ale to znowu PC. Cholera PC. A mianowicie Owlboy, czyli ten człowiek sowa. Intryguje mnie to, że to jest, jak to mówią, jeden z najpiękniejszych pixel artów. To mnie bardzo ciekawi. Lubię też takie rzeczy, szczególnie, że gram w stare rzeczy. Także taki pixel art bardzo ciekawy, robiony w bardzo małym studiu. Nie wiem, tam to nie była chyba jedna osoba, ale <clears throat> znaczy tam mówią, że jedna osoba, a coś mi się nie chce wierzyć. Ale w każdym razie to może być naprawdę coś fajnego. A znowu PC, no. Może to mi nie pójdzie w ogóle. Nie zamierzam modernizować kompa. No dobra, lecimy dalej. 16. Rzecz, która mnie bardzo ciekawi. Kurwa. I żeby już to było na konsoli już dawno, ten już taniej trochę ten, to bym grał pewnie, bo to jest taki Doom. Taki Doom, czyli Shadow Warrior 2. Polska gra z polskiego studia, odświeżona marka. Jakie to może być dobre? Jakie to może być dobre? Nie wiadomo właśnie, bo tam podobno jest, gra jest bardzo szybka. Nie wiadomo, jak to będzie wyglądało na PC-cie, znaczy na konsoli, bo na PC-cie wiadomo inaczej, dokładniej, szybciej można robić rzeczy.
Zobaczymy. Dobra, chciałbym to sprawdzić. 17. Rzecz przez wszystkich pomijana, zapomniana w ogóle, to wyszło, miało fajne opinie i nagle nikt nic nie pamięta, nic, w ogóle w żadnym zestawieniu to się nie pojawiało, żadne jakieś tam głosy na to nie było oddawane, a mi tam gdzieś z tyłu głowy siedzi. Worms WMD. Piękne Wormsy, Wormsy klasyczne, Wormsy fajne gameplayowo, z różnymi małymi bonusami, z klasycznymi broniami, naprawdę dobrze zaprojektowane, bez bugów. To są rzeczy, o których się słyszy, które się słyszy właśnie o Wormsach WMD, WMD i jestem bardzo ciekaw. Ona dość mocno trzyma cenę, może dlatego, że mało tego zeszło i nie widać za bardzo używek. Mianowicie za 110 zł, 100 zł na Playu. No to jest dość, dość dużo. Jak to spadnie tak do 70, 60, to może się to zaopatrzę, bo to może być naprawdę fajna rzecz. 18. 18, że to jest gra, którą gdzieś tam jakaś redakcja, coś tam, jak są te zestawienia, coś tam kto na co głosował, jakieś topki 2016, to ta gra gdzieś tam nagle się pojawia, nigdzie nie ma, nikt nie grał, nie grał, nie grał, nikt się nie pojawia, to już nagle ktoś na pierwszym miejscu ją wrzuca. A mianowicie Hyper Light Drifter. No, mówiąc szczerze, to nawet nie wiem, co o tym sądzić. Wrzuciłem na tą listę, bo jestem mega ciekawy tego. Jestem mega ciekawy. Tak naprawdę bardzo prawdopodobne, że w to zagram, a nawet nie widziałem żadnego gameplayu. Ale gdzieś tam mocno mi się wryło w głowę, że to może być dobre, a lubię po prostu czasami być zaskakiwany, więc myślę, że Hyper Light Drifter będzie tym dobrym zaskoczeniem i że coś tam dla mnie będzie miał, bo to może być fajna, wymagająca gra, skillowa taka trochę, więc to dla mnie. 19. Kolejna taka jakby trochę artystyczna rzecz, czyli Virginia. Gra, która jest bez dialogów. Gra, która oparta jest na ciekawych filmowych cięciach. Gra, która opowiada nawet fajną fabułę. Gra taka trochę artystyczna, tak jak powiedziałem na początku. No i trzeba będzie to sprawdzić. Tylko PC. Chyba, tak? PC. Tylko PC. Jak to PC? Czemu PC? Jak PC? Dobra. I ostatnia rzecz, 20, zamykamy tą pseudo zestawienie. Super hot. Super, super hot. Super hot. Super, super hot. Tak. Super hot. Nasze polskie super hot z polskiego studia Super Hot. No co? Grałem w to demko, które było.
Coś tam było. Było fajne. No i muszę to sprawdzić. Jakoś tam ominęło mnie, ale może będzie ten super hot. No nie wiem, jakoś tak zastanawiałem się, co takiego wrzucić na koniec na tej listy. To jest takie rzeczywiście, no tego super hota może i nie dojdę, może rzeczywiście go nie ruszę. Tak myślę, że trudno tak, o, do 20 tytułów to trochę dużo mimo wszystko, ale one wpadną na tą taką stałą listę, na taką stałą listę zakupową i jak coś tam chcę sobie kupić, to sobie zaglądam, sobie tam losuję, albo wybieram, albo coś tam patrzę sobie, albo w ogóle z dupy biorę. No ale nieważne, ale taka lista jest, więc to wpadnie na listę i może ten Superhot kiedyś u mnie się pojawi. Może będzie w jakimś plusie, coś takiego, abonamencie za darmo, gdzieś tam, no. Tak, no. A że gra jest krótka, to by się nadawała na pilną recenzję, bo ja mam mało czasu, więc trzeba by to ugrywać. Także co, mamy 20 gier, które nie grałem, a mam jakieś zdanie o nim, które tak naprawdę wrobiłem sobie na innych zdaniu, więc tak naprawdę nie wiem o nich nic. A wam ogadam znowu o tym, przekazuję dalej, więc wy też opowiedzcie innym, co usłyszeliście od kogoś, kto się nie zna i wy też się nie znacie i nikt się nie zna, bo nikt nie grał w te gry. Niektóre. A w tego Owlboya to myślę, że nie za dużo osób grało. W te Wormsy to też chyba nie za dużo. No ale w Dark Soulsy grają, nie? Poza mną grają. Tak. No dobra, kończymy. Piwko się skończyło prawie. Taka atmosfera przemijania, prawda? Skończył się 2016. Mocne to piwko. Powiem wam, mocne. Już gadam pierdoły, ale fajnie tak pogadać sobie pierdoły, nie? Jak można. Ma się swój kanał, można pogadać pierdoły. Nawet można pomilczeć. Nie wiem co, ale bardzo, bardzo fajny mam nastrój dzisiaj. Może potem piwko właśnie taki świąteczny, prawda? Przyjacielski, taki do pogadania sobie o pierdołach. A jak już pogadam o pierdołach, o, przewróciło się, no tak, niech leży, a jest taka piosenka, przewróciło się, niech leży. Cały luksus polega na tym, że nie muszę go podnosić, a muszę go podnosić. No tak, znowu green screen, więc nic nie wiedzieliście pewnie tytułu. Nie wiem, czy w ogóle będziecie widzieć przez tego green screena. Tu. Może trochę, może gdzieś tam złapię, coś tam nie złapię. Może tak bliżej dam. Nie, pewnie nie będzie widać, bo zielona czcionka. Luigi Mansion 2. To będzie najbliższa recenzja, mam nadzieję. Ograny jest. Gra, która bardzo pozytywnie oceniana jest. Wszyscy ją kochają, lubią, wychwalają. A ja, no powiem wam, że to nie będzie takie znowu hura optymistyczne, ale zobaczycie. Także co? Kończymy to. Kończ waść wstydu oszczędź. No, na razie.